Przewodnicząca, Szanowni Państwo Prezydenci, Szanowni Państwo, chciałbym zgłosić kandydaturę na przewodniczącego Rady Miasta Bolesławiec, pana Łukasza Jaźwca. Pan radny Łukasz Jaźwiec, lat czterdzieści cztery, ukończył studia zarządzania w sektorze publicznym na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu, historyk o specjalnościach nauczycielska oraz dokumentalistyka konserwatorska. Filolog, filolog klasyczny o specjalności kultura śródziemnomorska. Był zawodnikiem tenisa stołowego, trenerem i menadżerem sportu. Do największych sukcesów sportowych zalicza awans z drużyną T O P Bolesławiec do ekstraklasy y, tenisa stołowego, za co otrzymał nagrodę prezydenta miasta Bolesławiec za promocję miasta Bolesławiec. Reprezentował Polskę na Akademickich Mistrzostwach Europy oraz szereg medali zdobywał na Akademickich Mistrzostwach Polski. Za działalność akademicką został uhonorowany srebrnym medalem rektora Uniwersytetu Wrocławskiego, zasłużony dla Uniwersytetu Wrocławskiego. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego pełnił funkcję sekretarza zarządu Dolnośląskiego Okręgowego Związku Tenisa Stołowego. W Bolesławcu pracę zawodową rozpoczął w klubie Top Bolesławiec, gdzie był zawodnikiem, następnie trenerem oraz kierownikiem klubu. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dziewiętnastego był kierownikiem Term Bolesławiec w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku do chwili obecnej pełni funkcję prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Komunikacji Samochodowej w Bolesławcu. Radny Rady Miasta siódmej i ósmej kadencji. W tym czasie był przewodniczącym Komisji Oświaty, Kultury i Sportu, a także członkiem Komisji Rozwoju Gospodarczego i Finansów, jak również Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. W minionej kadencji był przewodniczącym Klubu Radnych Forum i Ziemia Bolesławiecka. Radny Łukasz Jaźwiec posiada odpowiednią wiedzę oraz doświadczenie samorządowe do pełnienia funkcji przewodniczącego Rady Miasta Bolesławiec. Wie także, jakie wyzwania stoją przed bolesławieckim samorządem i jak sprawić, by nadal tak dynamicznie się rozwijał. Lubi ludzi, rozmowy z nimi, które sprawiają mu ogromną satysfakcję i cały czas twardo stąpa po ziemi, a jako miłośnik kultury antycznej stara się wdrażać w życie pojęcie kalokatia, czyli wzorzec wychowania oparty na dbałości zarówno o przymioty ducha, jak i zdolności umysłowe, jak i harmonię i sprawność ciała. Podczas wykonywania obowiązków zawodowych w pełni zgadza się ze słowami, które miał wypowiedzieć Albert Einstein. Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. To jest nasz kandydat na przewodniczącego Rady Miasta, pan Łukasz Jaźwiec. Dziękuję.